Hej, cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarCraft, witam Was. To jest drugi mecz z finału LS między Maną, niebieskim Protossem w tym momencie, a EmpireKas, czerwonym Teranem. Mapa to oczywiście Delta Quadrant. Jest to drugi mecz z finału, jeżeli nie widzieliście pierwszego, to zapraszam, aby go obejrzeć. Nie zdradzę Wam, kto tam wygrał, który zawodnik. I dlatego radziłbym go wpierw obejrzeć, bo to jest mecz do dwóch wygranych, więc to może być ostatni, a może być potem jeszcze jeden. Więc obejrzyjcie wpierw tamto, a potem zapraszam tutaj. I jak już wcześniej mówiłem, ale Mana to jest oczywiście Polak. Oczywiście Polak, 17-letni chłopak, ja jestem naprawdę wielki szacunek dla niego mam, że udało mu się dostać na szczyt tego turnieju. Jest w top 226, Kas jest aktualnie czwarty. Ostatni mecz był dosyć taki, więcej było ekonomii, mniej ataków większych, nic bardzo mocnego, ciekawego, specjalnego nie było, chociaż udało tam się jednemu z panów ładnie schować swoje jednostki, nie pozwolić drugiemu, żeby ten zobaczył, co jest. Panowie zespawnowali się po dwóch przeciwległych stronach, więc odcinek między nimi jest dosyć długi, nawet bardzo długi bym powiedział. Delta Quadrant to jest oczywiście mapa, która ma bardzo łatwo do obrony expand naturalny. Jest on w twojej bazie, tylko trzeba oczywiście zniszczyć te kamienie, co trochę trwa. Tutaj oczywiście Protoss jak zawsze i <laughs> atakuje SCV, które buduje. Jeden SCV idzie, żeby go obronić. I to jest normalna rzecz, już jest taki rytuał, bez którego panowie nie mogą żyć. Tutaj próbuje Mana jakoś poddenerwować trochę Kasa, żeby ten za nim poszedł, żeby trochę go poganiał. Bardzo ładnie w ogóle udało mu się znaleźć go na samym początku, wysłał w idealne miejsce. Kas natomiast szuka. Źle trafił za pierwszym razem, ale myślę, że już za drugim razem powinno być o wiele lepiej. Otwarcie dosyć, z tego co patrzę, standardowe. Gateway, potem Cybernetic Core. Tu mamy oczywiście barak. Kas przeszukuje teraz, czy nigdzie żaden probe się nie schował, co jest bardzo ważne, bo czasami może schować jednego probe'a i w bazie budować pylon, przerzucić tam wszystkie swoje wybudować tam swoje jednostki, przerzucić i może być po zabawie. Jak już wiecie, teranie na wyższym poziomie nigdy raczej nie blokują swojej rampy, no chyba że grają przeciwko zerkom. A dlaczego nie blokują swojej rampy? Bo może to się skończyć bardzo źle. Gdyby tutaj były dwa supply depot i barak, można by podejść z boku obserwera tutaj dać i niszczyć po prostu te budynki i uciekać. Dać jeden sentry daje force field, jednostki nie mogą wyjść i się po prostu niszczy to, co tu jest. Traci się Tutaj panowie się lekko ganiają. No, Mana musi uważać, bo zaraz, zaraz, zaraz oberwie. I aha, tak trzymał go, żeby po prostu ten zelot mógł podejść i zaatakować. I bardzo ładnie teraz Mana wychodzi naprzód. Tu mamy już stimpaki w drodze, pierwszy Marauder jest. Warpgate, technologia Warpgate już też idzie, to jest oczywiście podstawa, bez Warpgate'u nie ma nic. No nie można grać na wysokim poziomie, musimy o tym pamiętać. Otwarcie w sumie jest prawie że takie same jak, chyba identyczne jak w ostatnim meczu, który jeżeli widzieliście, to na pewno poznajecie, jeżeli chodzi oczywiście o Manę, bo Kas otwiera trochę inaczej, idzie w trzy baraki. Ostatnim razem bardzo wczesny Command Center dał, żeby miał dzięki temu większą ilość minerałów. Mana bardzo mądrze tutaj rozstawia wszędzie swoje pylony, żeby mieć widok, co się dzieje wokół jego bazy. Dzięki temu nie będzie czegoś takiego jak zrzut po prostu wrogich jednostek. Wcześniej je zauważy, będzie mógł po prostu swoją armię przenieść. Na razie zobaczył on, że są jedne baraki, więc nie wie, co tam na niego czeka, więc jego armia będzie dosyć spokojna, czy standardowa. Tutaj będzie się niszczył te kamienie, żeby dać tutaj swojego expanda. Bardzo często na wysokim poziomie rozgrywek pierwszy expand to jest jednak w tym miejscu, bo zniszczenie tych kamieni trochę trwa, więc swój expand może być opóźniony. Tutaj też widzimy, Kasa bardzo mądrze daje supply depot, że dlaczego? Dlatego, że tu te protosi mogą dać swojego pylona i wszystkie swoje jednostki warpować w tym miejscu. Więc to jest bardzo dobre miejsce na supply depot, pamiętajcie, a jeżeli gracie teranami, żeby w tym miejscu, na tej mapie, żeby to robić. Jednak Mana doszedł do wniosku, że będzie robił wcześniejszy expand na zewnątrz, jest trochę cięższy do obrony, bo jest, spójrz, jak to jest duża przestrzeń, oczywiście dzięki temu się broni też wejścia do swojej głównej bazy, ale skoro może, to też niszczy kamienie. W sumie widzę, nie do końca postanowił zostawić je, a czemu by nie. Te jedno SCV teraz sprawdza troszeczkę, co się dzieje, jedzie naokoło, ponieważ najwidoczniej wie, że tutaj coś jest, po prostu chciało się ukryć i w tym momencie panowie wychodzą ze swoimi armiami. I Kas ma no, dosyć dużą ilość marinesów, duża ilość, odpowiednia nawet ilość maruderów, ale jest oczywiście obserwer, który wszystko to widzi. Więc będzie to typowa walka, typowy trzy baraki, czyli po prostu dużo mięsa będzie szło i nie jestem pewien, czy to jest dobre położenie dla Many, bo zapewne straci tego Nexusa. Powinien go chyba jednak zlikwidować, bo no nie wiem, czy da radę się utrzymać. I czy, tak, tu idą też SCV, czyli to jest atak wszystko albo nic. Doszedł do wniosku Kas, że zrobi wszystko, albo wygra, albo od razu przegra, ruszył nawet ze CV. No i ten problem został w złym miejscu złapany, powinien czekać tutaj teraz parę jednostek zostało zablokowanych.
Czy te sentry mają jeszcze trochę energii? Mają jeszcze trochę energii. No to jest dosyć ciekawe, to zostało tylko parę SCV do zarabiania. Jak widzicie, kasa spadła bardzo nisko dla Kasa, co jest różnicą, ale udało mu się powstrzymać ten expand. I teraz potrzebny jest odpowiedni force field. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobry, nie. O, i w tym momencie jest. I te jednostki już jest po tych jednostkach. Zostały po prostu odcięte. Bardzo ładna obrona tutaj od Many i zobaczymy, jak on na tym wychodzi. Na razie na tym wychodzi dobrze. Ten atak nie udał się za bardzo, ale już pierwsze podejście do tego ataku, ale już tutaj widzimy, że cały czas posiłki są wysyłane. Że na razie widzę, Kas nie robi żadnego expanda, ale już tutaj będzie rozbijał kamienie, będzie szedł od razu po złoto, bo wie, że jest trochę w plecy, jeżeli chodzi i o kasę. Mana w tym momencie będzie rozbije te kamienie, będzie szybciej miał swojego expanda. Zobaczmy, jak straty jednostek, no większe straty poniósł Mana, ale to z tego względu, że stracił tego Nexusa, to jest jakby nie patrzeć 400 minerałów, jeżeli odjąć by to od tego, no to straty jednostek są mniej więcej te same. Aczkolwiek Kas stracił dużo SCV, co też ma znaczenie pod tym względem, że mniejszy przychód będzie miał. Jeden obserwer w bardzo dobrym miejscu tutaj siedzi, pilnuje, co się może dalej stać. Drugi obserwer właśnie chyba zobaczył, czy nie zobaczył. Zobaczył, że tu jest budowany expand. I to jest bardzo ryzykowne dla Kasa spróbować wejść pod tą rampę, bo te centry, co to jest, bardzo łatwo będzie mogło ją blokować. Jest jeden Immortal na te marudery, który bardzo szybko je zdejmuje, jeżeli jest dobrze zarządzany. Jeżeli każecie atakować po prostu jednostki opancerzone, to Immortal je po prostu no, rozpuszcza. Mamy factory, które leci sobie przez mapę. Zapewne będzie używane do tego. To jest też bardzo mądry, ciekawy sposób i dosyć dobry. Pierwszy raz widziałem, jak grał tak Liquid Yellow, że te factory będzie gdzieś tutaj i dzięki temu Kas będzie miał widok na rampę, będzie widział, co się tutaj dzieje. Nawet jak zostanie zablokowana część jego armii tutaj na dole, to on będzie mógł i tak dalej atakować to, co się tutaj ukrywa. Więc to jest bardzo mądry sposób. Tutaj te dwa obserwery czekają. Ten obserwer musi uważać, żeby mu się nie dostało. Command Center przy złocie już jest, więc zaraz przychód dla Kasa będzie co rósł, coraz większy, jednak no dopiero rozpoczyna tam wydobywanie minerałów, gdzie Mana już ma drugi expand, bardzo, czy pierwszy expand już bardzo ładnie Bardzo ładnie po prostu wydobywa z niego minerały. Tutaj TheFactor musi teraz Kas uważać, żeby jednak go nie stracić. Rusza więc ze swoją armią, to może się skończyć tym, że Mana nie zauważy, co się dzieje i będzie w złym miejscu, ale jednak bardzo mądrze widział dzięki temu obserwatorowi, widział, co się dzieje, ucieka z powrotem do swojej bazy. Czy coś tutaj robi? Robi gatewaye. Tu też trzyma z boku swoją armię, tak samo jak i ostatnio z boku ukrył i zapewne będziemy mieli, jest już Psionic Storm. TheFactor oczywiście to jest używane do tego, aby do sprawdzania, co się dzieje. Pali się, jeżeli nie zostanie zaraz naprawiony, to będzie po nich. Są już medivaki, które będą dostarczać widoku na całą mapę, czy na całą rampę. Więc w tym momencie bardzo ważne mogą być te High Templary ze swoim Psionic Storm. I ciekawe, czy TheFactor uda się uratować, czy nie. Czy jedzie, biegnie tu jakaś jednostka, jakiś SCV? Nie, no trochę szkoda. No ktoś tutaj sobie pinguje, patrz, co tu się dzieje. No myślę, że Mana jak najbardziej wie, co się dzieje. A to jest coś, co często robi dobry teran. Na tej górze umieszcza jakieś jednostki, aby atakować po prostu wrogich robotników. Jak najbardziej mu to wychodzi. Najlepsze oczywiście byłyby tutaj czołgi, no ale w tym momencie Kas nie będzie zmieniał swojej strategii, która jest po prostu, jak ja to nazywam, pulpet śmierci. Marines, Marauders i Medivac. Kolejne dwa baraki, więc to będzie bardzo ciężkie do zdjęcia. Oczywiście odpowiedzią na to jest Psionic Storm. Tu musiał Mana troszeczkę zmienić ustawienie tych probów, żeby nie były one atakowane przez marudery. I w tym momencie dochodzimy. Jeden Psionic Storm poszedł, drugi poszedł. Patrzcie, jak te jednostki szybko po prostu się topią wręcz. Bardzo ładnie Force Field zatrzymał tutaj uciekające marudery. Kolejne dwa Psionic Storm i w tym momencie Mana bardzo ładnie przechodzi do ofensywy. Kas musi uciekać jak najszybciej. I kolejny Psionic Storm, ten Medivac już dużo nie pomógł, zaraz będzie w bazie i jak widzicie, Psionic Storm jest bardzo dobrą odpowiedzią na ten pulpet śmierci, na Marine Marauder, na 3M Ball, jak to się mówi. Użyte już tutaj są też SCV że do ataku, żeby cokolwiek zrobić. Pamiętajcie, że nie bójcie się używać swoich SCV, jak wróg atakuje. Jak jest naprawdę już ciężko, po prostu one przytrzymają go w miejscu, szczególnie jak są zeloty. Przytrzyma i ty będziesz mógł atakować w tym momencie. No ale to już bardzo źle wygląda w tym momencie, chociaż z drugiej strony te złoto jak najbardziej dużo daje minerałów Kasowi, ale nie jestem pewny, czy on będzie w stanie po prostu wydobyć z tego wszystkiego odpowiednią ilość jednostek, które by coś robiły. Mam tutaj jednego Arkona, który powstał po tym, kiedy najprawdopodobniej już energia się skończyła. High Templarom Arkony są bardzo dobre przeciwko biologicznym jednostkom, gdzie 35 to jest naprawdę dużo.
Oczywiście łatwo jest skontrować Ghostem, ale tutaj nie mamy żadnego Ghosta. Te medivaki próbują tutaj jeszcze uciec z resztkami jednostek i coś zrobić na odległość, po prostu walczyć. Kas, bardzo mi się podoba to, że się nie poddaje, walczy do samego końca, jednak może to raczej na pewno się dla niego źle skończy. Ale no, trzeba pochwalić ducha walki. Może to było do 3, może to jest do 3 zwycięstw, nie do 2 zwycięstw. Nie jestem w sumie już w 100% teraz pewny. O, ten Medivac bardzo łatwo może zginąć, jeden strzał i już będzie zaraz po nim. Te zeloty szaleją sobie, cokolwiek tu wyjdzie, jest atakowane. Kas nie poddaje się, bo wie, że jest tutaj to złoto. Że dzięki temu ma jeszcze pieniądze. Mana powinien wysłać tutaj ze 2-3 jednostki, żeby po prostu odciąć linię produkcji. W tym momencie Kas powinien się już poddać, bo nie miałby żadnych szans. A tak się panowie bawią w ganianego. I ostatni Marauder już będzie po nim, nie udało mu się go schować. Te medivaki po prostu spadają, baraki płoną. Już to nawet dla zabawy chyba poszedł ten Psionic Storm, bo nie był potrzebny, udałoby się i tak zdjąć. Słuchajcie, ten Archon ma 24, zabił 24 jednostki, ten 3. Oczywiście to się łącznie liczy z tym, co zabiły High Templary swoim Psionic Storm, więc pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek teranie będą szli właśnie w takiego pulpeta z Marine, Marauder i Medivac, Psionic Storm jest niepokonany pod tym względem. Kolosy nie są wtedy najlepsze, bardzo łatwo jest skontrować, jak jest już Starport Wikingami. Najlepsza odpowiedź w tym momencie to są właśnie Psionic Storm. Tak więc zostały mi jeszcze kolejne mecze do komentowania. Zaraz poszukam kolejnej partii plików. Nie wiem, ile tego jest, po prostu ściągam tylko tak pojedynczo. Byłoby fajnie, jakby ktoś z Was chciał mi wysłać jakieś powtórki, ponieważ jak sam szukam, to najczęściej udaje mi się znaleźć od razu z wynikiem, a co jest nieprzyjemne, nie chcę wiedzieć, jak się kończy dany mecz. Wolę po prostu na żywo go komentować bez tego, że a on dobrze tutaj zrobił, to zrobił źle.